Zajeżdżamy przed dom. Wielki budynek dwupiętrowy o ładnych proporcjach z czasów drugiego cesarstwa. Ogród zbiegający prawie nad rzekę. Witamy się. Przyjmuje nas pani domu. Ciotka Roberta, Madame Bazin. Mała, starsza pani, twarz energiczna, włosy siwe, wielka godność w całym zachowaniu się. Kilka lat temu sparaliżowało jej całą prawą stronę. Dziś, dzięki wysiłkom i energii, znowu chodzi, utykając nieznacznie i posługując się zręcznie prawą ręką, prawie bezsilną. Jej język jest wykwintny. Zdania mają zapach minionej epoki, przesiane wyrazami już dziś zapomnianymi w potocznym języku. Są poza tym w domu rodzice Roberta i matka jego żony. Jednak od pierwszej chwili czuję się w całym domu rękę Madame Bazin. Oddała nam swój pokój i jesteśmy zachwyceni. Siadam w fotelu, patrzę na okno ramowane żółtymi kretonami i cicho deklamuję André Maurois. Dans votre salon directoire, bleu lavande et jaune citron, de vieux fauteuils voisineront, dans un style contradictoire, avec un divan sans histoire, bleu lavande et jaune citron. Z dołu słychać dzwonek wzywający do stołu. Wchodzimy w czasie modlitwy śpiewanej przez dzieci. W czasie obiadu rozmowa o naszej podróży, o Paryżu, o Niemcach. Madame Bazin opowiada o nich z tą wspaniałą, wytworną złośliwością i pogardą, możliwą jedynie do oddania po francusku. Zasłuchuje się jak w nocy, gdy Madame Vigne mówiła o nich. Kilkoma wyrazami i tonem, tą specyficzną intonacją głosu, nieraz wprost nieuchwytną dla niewprawnego ucha, oddaje wszystko. Czuje się, że każde stąpnięcie podkutego buta na wypielęgnowanym stopniu schodów, na każdej deseczce parkietu odzywało się w jej sercu jakimś bolesnym ukłuciem. A tam, na końcu ogrodu, ustawili armatę i obcinali gałęzie jabłoni, aby poprzykrywać nimi samochody.
Po obiedzie, zmęczeni i rozleniwieni, przechodzimy do salonu na kawę. Salon jest dziełem sztuki. Rozmowa o rodzinie. Robert przynosi nawet jakieś stare pergaminy i jest wyraźnie dumny ze spacerów po siedemnastym wieku. Historia wzlotu i opadnięcia tej rodziny. Madame Bazin słucha z uwagą, wtrącając co chwila kilka wyważonych słów, poprawek. Przeżywam nastrój, który znałem dotąd jedynie z powieści francuskich. Tu mówię sobie, to Flaubert. Zebranie rodzinne w salonie Madame Moreau, gdy Fryderyk wrócił do domu z Paryża. Éducation sentimentale. Po kawie poszliśmy do siebie i spaliśmy do kolacji.
Szóstego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Niedziela. Rano przyniesiono nam do pokoju kawę z mlekiem, chleb i masło. Zabraliśmy ze sobą słoik miodu i cukier, co wszystko razem stworzyło dobre śniadanie. Otworzyłem okna. Słońce. Jemy w piżamach. Po śniadaniu ubieramy się i schodzimy na dół. Połowa rodziny była już na mszy porannej. My z Robertem i malutką Elizabeth idziemy na jedenastą. Przy wyjściu z holu na niskim stoliku leży kilka książek do nabożeństwa dla gości. Bierzemy po jednej i wychodzimy. Proboszczem tutejszej parafii jest markiz de Chateauvieux z domu. Poza tym grand hiszpański, typ jakich mało. Nasz proboszcz markiz ma tu pracę dosyć łatwą, bo cały departament jest tradycyjnie katolicki, konserwatywny i znany ze swych sentymentów rojalistycznych. W drodze do kościoła Robert nie bez dumy opowiada nam, że właściciele sąsiedniego chateau utrzymują własnym kosztem szkołę powszechną, w której nauczyciel historii ma nakazane nie uczyć dzieci niczego o rewolucji francuskiej. W środku tej demokratycznej Francji. Kazałem sobie to powtórzyć, bo trudno mi było uwierzyć. Francuska demokracja. Jeszcze jeden mit, legenda, której nas uczono. Demokracja jest tu cieniutką powłoką zewnętrzną, lekkim płaszczykiem zręcznie skrojonym, pod którym kryje się ciasna i zazdrosna kastowość. Kler jest tu jeszcze ciągle stanem w znaczeniu przedrewolucyjnym. Stanem walczącym w oparciu o katolicki odłam społeczeństwa, dzielącego się na kilkanaście zamkniętych odłamów konserwatywnych.
Arystokracja, burżuazja rodowa, ziemska bogata, uboga, uboższa, biedna. Warstwy zamknięte, o minimalnej interpenetracji. Wszystko pokryte tą półinteligentną masą, ni tego, ni owego. Tych, co na każdym kroku mówią ci merci, pardon, excusez-moi, permettez que i tworzą lud, le peuple, z którym kasta polityków zawodowych, to specjalna kasta, robi co chce. Demokracja jest formą, wewnątrz panuje feudalna kastowość. Stosunek wyższego do niższego jest demokratyczny w formie. W treści pozbawiony jest jeszcze ciągle punktów stycznych. To też jeżeli język polityczny poszedł w całej Europie naprzód, to we Francji jest on jeszcze ciągle na poziomie tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego. Tutejszy robotnik lub lider robotniczy mówią jeszcze zawsze stylem broszurek rewolucyjnych. Mam nieraz wrażenie, że ta wielka rewolucja nie załatwiła tu właściwie niczego. Utknęła na połowie drogi, doprowadziła do bezustannego fermentu w równowadze, w którym wszystko ciągle się znosi, neutralizuje, wyfermentowuje w gadaninie i połowicznych pociągnięciach. Z całego hasła liberté, fraternité, égalité jedynie liberté zdołała jako tako wejść w życie i raczej wszystkie inne kraje z Ameryką na czele i z Anglią na drugim miejscu przesiąkły tym hasłem bardziej, nie mając go w godle państwowym. Nie wiem, czy nawet my nie byliśmy krajem bardziej demokratycznym w treści, nie w formie, niż Francja. Pamiętam jedną pogadankę o Polsce, jaką miałem w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wśród naszych emigrantów w jednym z najbardziej skomunizowanych ośrodków polskich w Boulogne-Billancourt i gdy na wszystkie argumenty z zakresu praw i przywilejów wywalczonych przez tutejszych robotników w oparciu o rządy Bluma w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym odpowiadałem: to w Polsce istnieje już od początku odzyskania niepodległości. Po wielu zarzutach pod adresem Polski zrozumiałem, że im chodzi po prostu o formę, o polskich panów, a Francja imponuje im tym, że inżynier podaje im rękę i pozwala sobie w bistrze postawić kolejkę.
Nie wiedzieli, że ten inżynier nie był najczęściej żadnym inżynierem, lecz po prostu dokształconym i opoliturowanym sankiulotem i że prawdziwy inżynier jest tu dla robotnika bardziej nieosiągalny niż u nas, że dzieli go przepaść społeczna wielokrotnie większa aniżeli u nas. I on poda rękę, i on zamieni kilka słów aimable, ale wewnętrznie gardzi tym robotnikiem, tą canaille, bardziej niż nasz szlachcic. Wyzyskuje go tak samo jak murzyna i jego prawdziwy stosunek jest stokroć bardziej pański niż u nas.
Rewolucja nie rozwiązała we Francji problemów społecznych i kto wie, czy ich nie zaostrzyła. To, co z niej się uratowało, zamknęło się jeszcze ciaśniejszym murem i jeszcze trudniejszym do przebycia. Wytworzyła nową elitę, która z biegiem lat przyjęła cechy arystokracji rodowej. Cała szlachta napoleońska zamknęła się w swoim kole, a rekrutując się z warstw niskich, będąc neofitą, stała się często bardziej arystokratyczna niż stara arystokracja. Burżuazja, skupiwszy w swych rękach pieniądz, postąpiła podobnie. A w dole pieni się jeszcze zawsze lud, zawistny i pożądliwy, jak każdy lud nie znajdujący wyładowania i upustu w stopniowym przenikaniu wzwyż. Francja jest społecznie skostniała. Rewolucje doprowadziły przede wszystkim do wyniszczenia elity, do osłabienia się jej witalności, do zamknięcia się w sobie, do niesamowitych pokrzyżowań różnego rodzaju pogardy. I jak po każdej rewolucji, tak i we Francji wysuwa się na pierwszy plan chamstwo. Chamienie rozszerzające się coraz bardziej, niedostrzegalne na pierwszy rzut oka, bo pokryte francuską familiarité, pod którą kryje się jednak gruboskórność i brak taktu, rzadko spotykane gdzie indziej. Powszechny brak dżentelmenerii, bo tego nie rozumieją. Tam, gdzie płytka politesse jest wszystkim, nie rozumie się, że ktoś może być dżentelmenem pomimo braku formy. Wracam do formy, bo bez zrozumienia jej nie można zrozumieć Francji. Tu można zrobić najbliższej osobie najgorsze świństwo. Można popełnić podłość, zachowując formę. Francuz na ogół nie rozumie różnicy, nie potrafi tego pojąć, że zarówno gdy chodzi o zło lub dobro, forma nie rozstrzyga o istocie rzeczy. Bo tu istotą wszystkiego jest forma. Okupacja może być najlepszym przykładem. Niemcy robią tu stopniowo, w formie złagodzonej, wszystko to, co u nas, ale robią wolniej i pod płaszczykiem legalnego rządu Vichy.
I nie ma sposobu, aby wytłumaczyć im, że to właściwie to samo. Gorzej, Francuz nie jest w stanie zrozumieć, że jest wielka różnica w zachowaniu się obydwu krajów, że działalność Vichy plami ich historię, plami ich przeszłość. W takim razie, jeżeli u was robią to samo, co u nas, to jakaż różnica, skoro efekt końcowy jest ten sam. I wy, i my musimy się naginać do ich wymagań. Dlaczego nie utworzyliście jakiegoś rządu? Byłoby wam lżej, mówią, nie mogąc pojąć naszego rozumowania, będąc przekonani, że ich rząd zapewni im obronę i że wobec tego tak jest lepiej. Może. Weszliśmy do kościoła i usiedli w ławkach. Ksiądz wyszedł z mszą w otoczeniu sześciu ministrantów ze świecami. Oglądnął się w tył, zbuczał któregoś za jakieś uchybienie i rozpoczął modlitwy. Ktoś spóźniony trzasnął drzwiami. Proboszcz odwrócił się i warknął na głos. Il est vraiment temps de venir. Ewangelię odczytał tonem rozkazu dziennego do żołnierzy i zaczął kazanie. Słów zbytnio nie dobierał i od razu przeszedł do najważniejszego, do donosicielstwa. Niemcy robią teraz po wsiach przeglądy koni i dobre konie od razu rekwirują. To najlepsza maszyna na froncie rosyjskim. W tutejszej okolicy chłopi wzięli się na sposób, a mianowicie do każdego przeglądu wypożyczali od sąsiadów konie uznane za niezdatne i podstawiali je do przeglądów zamiast dobrych. Wszystko szło świetnie, tylko że oczywiście od razu ktoś o tym doniósł do komendantury i wysoce sprytny jak na Francuzów proceder diabli wzięli. Ksiądz pienił się. To już nie pierwszy raz ta podłość, zawiść, nikczemność. Mówił im o najświętszym uczuciu, o zawiści. Zawiść osiąga tu rozmiary apokaliptyczne. W tej chwili w całej Francji zawiść i nikczemność podały sobie ręce i królują w całym kraju. Wystarczy, aby ktoś z sąsiadów zauważył, że komuś dobrze się powodzi, że robi dobre interesy, już siada i pisze donos do Niemców. Setki jeńców zbiegłych z niewoli niemieckiej zostały już zadenuncjowane. Dziesiątki tysięcy ludzi miało większe lub mniejsze nieprzyjemności z powodu donosów. Anonim jest do pewnego stopnia symbolem obecnej Francji. To zawiść przemawia. Płód niedokończonej rewolucji. Płód każdej rewolucji. My zachowujemy się dzisiaj godnie, ale wprowadźmy u nas dyktaturę proletariatu, a najwięksi patrioci zaczną pisać anonimy do jakiejś polskiej czeki. Zacznie się podłość i nikczemność, o jaką nigdy nie posądzaliśmy siebie.
Francuzi przy pomocy Vichy i Révolution Nationale Pétaina pomylili okupację z rewolucją i komendantury z komitetami ocalenia publicznego i każdego Militärbefehlshaber z Fouquiem Tinvillem. I dlatego jeden z bukinistów nad Sekwaną, gdy wziąłem do rąk z ciekawością podręcznik pisania listów anonimowych, istnieje, owszem, powiedział mi, to jeden z podręczników, manuel, najbardziej obecnie poszukiwanych.
ósmego września czterdzieści dwa. Pogoda przez cały czas cudowna. Dni mijają szybko. Chodzimy na spacery, objadamy się ostrężynami, których pełno przy drogach. Pod wieczór pływamy w rzece. Dziś po południu zrobiliśmy z Robertem dziewięćdziesiąt dwa kilometry na rowerach i na kolację była gęś pieczona. Po tych prawie stu kilometrach. dziewiątego września. Słońce świeci, na trawniku przed domem bawią się dzieci, a mały Michel w wielkim słomkowym kapeluszu wlazł na krowę i ujeżdża bydlę. Basia gra z Jean-Claude w krokieta, a Robert podszedł właśnie do mnie z gazetą i powiada: jest ciekawy artykuł. Dowództwo niemieckie przypomina, że nigdy nie przepowiadało zdobycia Stalingradu. Uśmiecham się. Niestety nie wezmą. Jestem o tym święcie przekonany. Po kolacji uprzątną stół i wszyscy będą grać w jakieś gry. A ja z typowo polską namiętnością ustawiam olbrzymie piramidy z kart, które mała Elizabeth będzie burzyć z przyjemnością. Wczoraj po południu byliśmy w La Bourgonnière. Jest to duża ferma, coś w rodzaju dworu, La Gentilhommière, która za dawnych lat należała do rodziny Roberta. Duży, stary dom, dwupiętrowy, z małą basztą, otoczony niegdyś fosą, w której pozostały do dziś resztki służące jako gnojówka. Całość przygnębiająca. Widać, jakie to było niegdyś ładne. Dziś kupione przez jakiegoś chama z pieniędzmi, oddane w dzierżawę chłopu farmerowi, wali się, gnije w brudzie i niechlujstwie. Potworny jest ten brud na wsi francuskiej. Żąda się tu od ziemi, budynków i maszyn wszystkiego, nie dając w zamian nic. Jest to zachłanna, rabunkowa eksploatacja, przeprowadzana do tego przy pomocy metod tak za-, zacofanych jak za kapetyngów.
Chłop ma tutaj często samochód, maszyny rolnicze, ale wszystko to tonie w takim zaniedbaniu i niechlujstwie, że pomimo to ma się uczucie zupełnego prymitywu. Tak brudnego bydła nawet u nas nie widywałem. Francja to obraz najbardziej zacofanego kapitalizmu. To rezerwat kapitalizmu dziewiętnastego wieku, o jakim ja już tylko uczyłem się w historii doktryn gospodarczych. Chodziliśmy wokół tego domu, zaglądałem do środka. Brud i prymityw. Zelektryfikowana jaskiniowość. Robert kręcił się, oglądał i tłumaczył mi, że kiedyś to było tak i tak, że tu stało, tam wisiało i tak dalej. Zachowywał się bardziej turystycznie niż ja. Przypomniała mi się ta kapitalna uwaga Balzaca z Modeste Mignon, lecz aby spędzić jakoś dzień, polecili osiodłać konie i zapuścili się w okolice nieznaną mi z pewnością tak samo jak Chiny, bo najbardziej obcą rzeczą we Francji dla Francuza jest Francja. Balzac jest pisarzem prawie współczesnym, bo poza nieznacznymi przesunięciami społecznymi. Treść Francji, którą on tak wspaniale pochwycił, jak żaden z ich pisarzy, pozostała do dziś dnia ta sama. Pod wieczór pojechaliśmy na inną fermę, należącą do Madame Bazin. Kręta droga wśród małych pól poprzegradzanych garbatymi drzewami. Lina kupowała gęś, my położyliśmy się przy stogu słomy na kupie sieczki. Na niebie wypryskiwały powoli gwiazdy.
Madame Bazin miała wczoraj do załatwienia kilka sprawunków w okolicznym miasteczku Château-Gontier, odległym od Chambéry o szesnaście kilometrów. Poza tym musiała odwiedzić jakąś swoją kuzynkę, która tam mieszka w przytułku dla starców. Jakaś chora i stara panna odłożona na brzeg talerza rodzinnego, jak kostka w zupie. Coś tam jednak uratowała z tego rodzinnego pogromu i familijnego rabunku i otrzymawszy małą rentę, osiadła w przytułku. Rano zajechał farmer Madame Bazin małą kariolką na dwóch kołach. Ona i Lina z małym Jean-Claude'em zasiedli w środku, okrywając głowy słomkowymi kapeluszami i palankinem parasolek naszych babek. W alei zaciemnionej kasztanami, zasypanej plamami słońca, wyglądało to jak płótno Moneta i fragment Prousta. Robert, Basia, dwaj chłopcy i ja jechaliśmy na rowerach. Pogoda cudowna. Dzień za dniem słoneczny i prawie upalny.
Jedynie ranki i wieczory mglisto chłodne, pachnące jesienią. Droga ładna, górzysta, jak tutaj wszędzie. Pod górę zeskakujemy z rowerów i idziemy na piechotę. Z góry pędzi się jak po stole. Długą aleją platanów ocieniających drogę wjeżdżamy do miasteczka. Jest południe i gorąco. Wąskimi uliczkami podchodzimy do górnej części miasta i rozsiadamy się w jakimś chłodnym bistrze. Mamy zimne mięso, pomidory, chleb, ser i jabłka. Prosimy o wino, ale wina nie ma. To też osobliwość. W samym środku Anjou nie ma wina. Oczywiście Niemcy. Robert jest niepocieszony, nie może mi dać skosztować tej spécialité du pays. Młodego, białego wina andegaweńskiego. Wobec tego pijemy wodę sodową z grenadiną o smaku syntetycznym. W mrocznej izbie bistra jest chłodno i przyjemnie. I wychodzimy ociężali. Upał jest nieznośny. Siadamy w parku i nie bardzo mamy ochotę ruszać się, ale Robert niemiłosiernie zwiedza Francję i ciąga nas po różnych kątach, pokazując ich piękno z entuzjazmem młodego chłopca. Obydwoje lubimy w nim ten zupełnie niefrancuski entuzjazm, inteligencję i szerokość spojrzenia. Domki budowane tutaj na stoku wzgórza, jeden obok drugiego. Dach domku stojącego niżej tworzy ogródek dla domku stojącego wyżej. W ogródkach zwiędłe resztki jarzyn, zmęczone upałem nasturcje i sztywne astry. To jednak już jesień. W dole, nad rzeką, trawa jest zrudziała i tylko w małych ogródkach żyją kwiaty. Ktoś chodzi wśród nich w niebieskim fartuchu i w wielkim kapeluszu i podlewa je. W upalnej ciszy słychać szept wody cieknącej długimi nitkami z polewaczki i rozpryskującej się na liściach. Na starość marzę o podlewaniu kwiatów. Ileż tu spokoju. I ludzie, i natura mają łagodność i spokój miłego galicyjskiego emeryta. Basia i Lina zostają w parku. Ja z Robertem i z dziećmi idę oglądnąć kościół. Na wielkim placu stoi kilka wielkich czarnych karet. Wszystko tonie w słońcu. Na widok tych karet myślę o Madame Bovary. Widzę ją idącą szybko i trwożliwie w stronę jednej z nich i wydaje mi się, że poza szybą dostrzegam zarys mężczyzny w ciemnym tużurku.
Potem idziemy spotkać się z Madame Bazin. Przytułek przypomina koszary. Wielki dom trzypiętrowy ze skrzydłami, wewnątrz wielkie podwórze, brukowane, zamknięte od ulicy żelaznym płotem, pik z pozłacanymi grotami. Obydwie panie stoją przy wejściu i rozmawiają. Kuzynka Madame Bazin jest kobietą małą, starszą, uśmiechającą się dobrodusznie i mającą w całej postaci coś żałośnie opuszczonego, jak zagubiony pies. Madame Bazin rozmawia z nią z tą pewnością siebie osób posiadających, pokrytą uprzejmościową równością, która jeszcze bardziej uwydatnia miłą protekcjonalność. Cher ami przelatują z ust do ust. Madame Bazin jadła u niej obiad, bo jakkolwiek la cousine mieszka w przytułku, to jednak ma tam dwa pokoje umeblowane resztkami swoich mebli i młodą dziewczynę do posług. W tych sferach uważa się to we Francji za zupełną nędzę. U Balzaka szczyt nędzy to trzy pokoje i kuchnia. Jedna służąca i wino, kupowane na litry, a nie bouchée, korkowane w butelkach. Jednak od tamtych czasów jest postęp. Owszem, w dół. Po czułym pożegnaniu panie siadają do kariolki, a my idziemy do bistra poszukać jednak jakiegoś wina, bo Robert koniecznie chce nam pokazać tutejszą fillette. Miejscowa nazwa butelki wina o specjalnym kształcie. Po wielkich targach z patronem wypijamy fillette białego Anjou. Jest chłodne i świetne. Doganiamy kariolkę. Pod górę kariolka nas wyprzedza, z góry my mijamy kariolkę. Niebo jest popielato niebieskie, pola szarzeją. Uroczy dzień.